Na tym panelu mamy taki guziczek tryb RenPro. Tryb RenPro daje nam możliwość, my musimy zezwolić na to oczywiście, ale jeżeli to wybierzemy ten tryb, to łączymy się poprzez VPN do naszej spółki obrotu. Dokładnie to się nazywa firma RenPro. Dlaczego ona jest ciekawa? Z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to jedna, jak nie najlepsza w tej chwili według mnie, spółka obrotu, która optymalizuje koszty zakupionej energii, tudzież ewentualnie sprzedaż, no bo oczywiście możemy sprzedawać też tą energię do tej spółki. Ma genialne algorytmy, które optymalizują właśnie zakup czy sprzedaż energii, przez co zmniejszają koszt naszej energii na przykład w zakładzie, no bo tutaj mówimy o firmach głównie, ponieważ oni nie obsługują klientów indywidualnych, ale czy to w firmach, czy komercyjnych podmiotach zajmujących się handlem energią, mają specjalną platformę, która właśnie optymalizuje koszty zakupu, sprzedaży energii i optymalizuje pracę magazynu energii, ponieważ magazynem energii można zarabiać na wiele sposobów. Można korzystać z wielu usług, prawda, sieciowych, na przykład możemy zarabiać na bilansowaniu sieci, czyli w momencie albo na arbitrażu, to jest coś jest takie najbardziej popularne, prawda, czyli kupowaniu tej energii, kiedy jest ten dołek, nazwijmy, kiedy jest ta słynna kaczka, prawda, sprzedawaniu wtedy, kiedy ta energia jest droższa. Ale mówię, tych usług czy możliwości jest bardzo dużo, a firma RenPro w tej chwili ma najlepszy algorytm, który jest w stanie nam oszacować, obliczyć, prawda, czy zarządzić tym magazynem, żeby te nasze zyski lub oszczędności były jak największe. I w tej chwili to jest właśnie bardzo ciekawe, bo jest to jedyny w Polsce, nie, przepraszam, jest jeszcze jeden komercyjny duży system, ale tam było to na zasadzie takiej, że powstał system, był zintegrowany. Tutaj od początku jakby do końca całość urządzenia jest tak zaprojektowana, żeby jak w sposób optymalny pracować, w sposób jak najlepszy współpracować właśnie z tą spółką obrotu, a przez co maksymalizować nasze zyski. No bo teraz, wiesz, kwestia jest taka, można sobie kupić magazyn energii, prawda, tylko właśnie jeżeli już mamy ten duży magazyn energii, to trzeba wiedzieć, co z nim robić, prawda, no bo samo na przykład zwiększenie autokonsumpcji może nie dać nam aż takich zysków, tak jak przykład, który wcześniej podałem, prawda, uczestniczenie w odpowiednich usługach sieciowych i zarabianie na tym magazynie. Jeżeli chodzi z kolei o komercyjne zastosowanie, tak, czyli handel energią, jeżeli mamy taki magazyn komercyjny, albo na przykład farmę fotowoltaiczną, albo elektrownię wiatrową, no to już tego typu usługi, które są tutaj świadczone przez właśnie tą firmę, no to jest totalny must have, prawda? No w sensie, jeżeli nie mamy tego typu usług, no to zwyczajnie na tym magazynie albo nie zarobimy, albo stopa zwrotu po prostu będzie znacznie dłuższa niż mogłaby być, gdyby był on optymalnie zarządzany.
Czyli tak, podsumowując, potrzebuję magazyn energii do firmy, żeby spłaszczyć swoją dobowe zużycie energii, czyli wyeliminować te szczyty, kiedy tej energii mogę mieć za mało dostarczonej przez zakład energetyczny lub muszę płacić za moc przyłączeniową dużo więcej. Wtedy magazyn mi wspomoże mnie.
Mhm.
Kiedy energia jest bardzo tania w sieci, mogę go doładować.
Mhm.
Kiedy dołożę do tego fotowoltaikę, co nie jest problemem, mogę z nadmiaru fotowoltaiki ładować go.
Ale też część energii w nim zgromadzone mogę powierzyć nadzór spółce zewnętrznej, która ma koncesję na handel energią.
Mhm.
Staje się jakby ich jednym z elementów sieciowych. Macie tutaj napisany program, który współdziała w 100% z ich aplikacjami, z ich systemem i wtedy oni w moim imieniu mogą zabierać mi część energii, jakby ją sprzedawać drogo i mogą też w moim imieniu ładować mi energią tanią, zabierając ją z rynku, kiedy ceny są ujemne albo są bardzo tanie.
Mhm. Dokładnie.
Czyli takim jestem jakby też elektrownią szczytowo-pompową, która też zarabia na dołkach i górkach. I teraz ode mnie zależy, ile procent przeznaczę tego magazynu pod takie działanie handlowe, a ile procent zostawię u siebie na wypadek braku energii, kiedy będę chciał, żeby on dostarczał energię do mojej firmy, kiedy mi z jakiegoś powodu odcięto zasilanie, na gałąź spadła na słup wysokiego napięcia.
Mhm.
I właśnie też wiem, ile będę mógł wygładzać, wspomagać się chwilowo w tym chwilowym potrzebie większej energii, czy chwilowej potrzebie większego ładowania z fotowoltaiki, czy z wiatraku tej energii. Taki stworzyłeś pełny system, który obejmuje jakby wszystkie kolejne etapy, łącznie z zarabianiem na handlu na prądzie.
Mhm. Dokładnie. Poza tym, jeżeli podpisujesz umowę z taką spółką, prawda, obrotu, oni mają dostęp do twojego licznika. W sensie to jest ich jakby licznik, prawda?
Bo ja kupuję od nich energię. Tak? I ja kupuję od nich energię całą i sprzedaję im energię.
Dokładnie. Przenosisz się na przykład właśnie z PGE do RenPro, więc oni widzą dokładnie na przyłączu, co ty masz. A oni oprócz tego, że widzą to, co ty widzisz, albo co sobie możesz sprawdzić w internecie w bardzo prosty sposób, wchodząc na przykład na rynek dnia następnego, tak, widzisz na RDN-ie, jakie są ceny, ale jest dużo czynników, dużo rzeczy, których ty nie widzisz, a spółka obrotu widzi. I dużo rzeczy, tak jakby algorytmów, prawda, nie wiem, pogodowych, ich powiedzmy tych instrumentów giełdowych, dzięki którym oni przewidują pewne zachowania i ceny na przykład na rynku. Więc jeżeli oni widzą twój przyłącz, jaką ty potrzebujesz energię, prawda, i jaka jest sytuacja na rynku, to są w stanie dla ciebie wybrać o wiele lepiej optymalny scenariusz niż jakikolwiek zaprogramowany EMS. Po prostu EMS działa tylko na zasadzie sieci, on widzi tylko to, co jest do licznika, a oni widzą cały system globalnie. Więc może nawet się opłacić, może się nawet okazać, że bardziej ci się opłaci sprzedaż tej energii, nawet w sytuacji takiej, kiedy tobie by się wydawało, że lepiej ją autokonsumować, po to, żeby za chwilę ją odkupić i znowu zużyć na przykład potem na autokonsumpcji. Także ty nie jesteś w stanie tego widzieć tak naprawdę w żaden sposób, a już taka spółka obrotu jest. Dlatego ja uważam, że jest to tak naprawdę właśnie tak jak powiedziałeś, kompletne rozwiązanie, prawda? I dające największe zyski, największe możliwości po prostu szybkiego zwrotu z inwestycji w magazyn energii.
Czyli mogę kupić jedną szafę u ciebie, uruchomić ją u mnie w firmie, po pewnym czasie dokupić kolejną, kolejną.
Mhm.
To nie jest tak, że muszę już z góry wiedzieć, ile tych szaf mam mieć.
Dokładnie. Jeżeli się zgłosisz też do firmy RenPro, to firma RenPro zrobi ci już na wstępie, oczywiście to jest odpłatna usługa, ale zrobi ci kalkulację na przykład i jak ci się inwestycja, w jaki magazyn ci się opłaci i kiedy ona ci się zwróci. W sensie na bazie, na podstawie, przepraszam, ich bazy danych, prawda, informacji jakby tych wszystkich, prawda, cen i przeprowadzonych transakcji są w stanie wyliczyć właśnie tak jakby tą prognozę na przyszłość, jak to będzie wyglądało. I teraz śmiem twierdzić nawet, że inwestycja w sam magazyn energii może być nawet bardziej opłacalna niż w na przykład instalację fotowoltaiczną, prawda? W tej chwili dochodzi do nawet takich sytuacji, że sam magazyn energii, nawet nie musisz mieć PV-ki i on ci będzie się zwracał, on ci będzie zarabiał, jeżeli będziesz korzystał z takich usług. Ale oczywiście najlepsze efekty, prawda, magazynowania energii mamy wtedy, kiedy mamy też jakieś źródło wytwórcze. Także to ja tutaj zupełnie nie namawiam, żeby rezygnować z PV-ki na rzecz magazynów, ale mówię, że jest taka sytuacja, że nawet sam magazyn energii może się opłacać i dosyć szybko w tej chwili zwracać.